Witajcie, przyjaciele, witamy na naszym kanale. Dzisiaj odkryjemy temat, który może zmienić sposób, w jaki odczuwasz i łączysz się z ziemią. Sekret punktu energetycznego na stopach. Czy wiesz, że ten punkt może być kluczem do głębszego połączenia z energią natury? W tym filmie pokażemy, jak go aktywować, jakie korzyści przynosi i jakie praktyczne techniki możesz wykorzystać, aby poczuć się bardziej zrównoważonym i dostrojonym. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Przygotuj się, bo to będzie niesamowite. Zaczynajmy. Ten punkt, znany w starożytnych tradycjach, jest uważany za portal, przez który energia życiowa Ziemi, czyli chi, wpływa do naszego ciała, odżywiając każdą komórkę i każdy organ. Aktywując to centrum, nie tylko poprawiamy nasze zdrowie fizyczne, ale także uspokajamy umysł, redukujemy stres i wzmacniamy intuicję. To prosta, ale niezwykle skuteczna praktyka, która pozwoli Ci zakorzenić się w teraźniejszości, uwolnić się od lęku i doświadczyć trwałego spokoju. W najgłębszych zakamarkach mądrości przodków kryje się wiedza, którą nowoczesność z jej szalonym tempem i skupieniem na materialności zepchnęła na margines. Wiedza ta szepcze o istnieniu pojedynczego punktu w ludzkiej anatomii, wiru energii, który nie jest jedynie węzłem nerwowym czy punktem nacisku, ale portalem. To portal, który łączy nas bezpośrednio z energią życiową Ziemi, niewidzialną kotwicą, która pozwala nam powrócić do stanu równowagi i harmonii. Mowa o punkcie na podeszwie stopy, znanym w różnych tradycjach jako punkt uziemienia lub korzeń życia. Jego sekret nie tkwi w mistycznym wynalazku, lecz w głębokim zrozumieniu wzajemnych powiązań między ludzkim ciałem, naturą i wszechświatem. Wiara w ten punkt energetyczny nie jest wyłączna dla żadnej kultury. Występuje w tradycyjnej medycynie chińskiej, gdzie znany jest jako nerka pierwsza lub Yong Quan, co tłumaczy się jako bulgocząca fontanna. W indyjskiej ajurwedzie jest on kojarzony z czakrą korzenia, czyli muladharą, która znajduje się u podstawy kręgosłupa, ale której energia promieniuje przez stopy, uziemiając nas w świecie materialnym. W szamanizmie i innych rdzennych praktykach duchowych połączenie z ziemią poprzez stopy jest fundamentalną zasadą uzdrawiania i mądrości. Spójność tej mądrości na różnych kontynentach i przez tysiąclecia sugeruje uniwersalną prawdę, o której zapomnieliśmy w naszym pędzie naprzód. Funkcja tego punktu jest potrójna. Po pierwsze, działa on jako kanał uwalniania. W ciągu dnia kumulujemy stres, lęk i negatywną energię. Współczesne życie z ekranami, zanieczyszczeniem elektromagnetycznym i ciągłymi zmartwieniami bombarduje nas energią, która nie jest nasza. Jeśli nie zostanie uwolniona, energia ta może objawiać się chorobami, wyczerpaniem i brakiem równowagi emocjonalnej. Ten punkt na podeszwie stopy jest naturalnym zaworem bezpieczeństwa naszego ciała. Łącząc się z ziemią, pozwalamy jej wchłonąć całą tę zastoinową energię i ją przekształcić. To akt energetycznego oczyszczenia, oczyszczenia, które pozostawia nas lżejszymi i spokojniejszymi. Po drugie, ten punkt jest kanałem doładowania. Ziemia, nasz dom, to nie tylko nieożywiona planeta, to żywa istota z własną energią, własną wibracją, własnym biciem serca. Współcześni naukowcy, poprzez badania biomagnetyzmu i geomagnetyzmu, zaczęli rozumieć rozległą sieć energii przepływających przez powierzchnię Ziemi, takich jak prądy telluryczne i globalne pole magnetyczne. Aktywując ten punkt na naszych stopach i łącząc się z Ziemią, możemy wchłaniać jej energię życiową. Energia ta jest odżywcza, uzdrawiająca i stabilizująca. Daje nam siłę, witalność i poczucie silnego zakotwiczenia w teraźniejszości. W epoce niepewności uziemienie daje nam poczucie bezpieczeństwa i przynależności. Po trzecie, chodzi o portal do świadomości. Uziemienie to nie tylko proces fizyczny czy energetyczny, to także akt duchowy. Świadomie łącząc nasze stopy z ziemią, łączymy się ze starożytną mądrością, która w niej tkwi. Starożytni wierzyli, że Ziemia jest ogromną skarbnicą wiedzy, istotą, która była świadkiem ewolucji życia i przechowuje w swojej pamięci sekrety wszechświata. Uziemiwszy się, możemy uzyskać dostęp do tej mądrości. Intuicja się wyostrza, umysł klaruje, a perspektywa poszerza. Stres dnia codziennego zanika, a zastępuje go głębokie poczucie celu i kierunku. Uziemienie przypomina nam, że jesteśmy częścią czegoś większego, ogniwem w łańcuchu życia. Współczesna nauka, choć nie posługuje się tą samą terminologią, zaczęła potwierdzać dobroczynne skutki tej starożytnej praktyki. Uziemienie, polegające na chodzeniu boso po ziemi lub korzystaniu z urządzeń łączących nas z jej powierzchnią, okazało się korzystne dla zdrowia. Badania wykazały, że uziemienie może zmniejszać stany zapalne, poprawiać jakość snu, obniżać poziom stresu i wzmacniać układ odpornościowy. Naukowe wyjaśnienie jest takie, że Ziemia, podobnie jak nasze ciała, ma ujemny ładunek elektryczny. Łącząc naszą skórę z Ziemią, wolne elektrony z Ziemi mogą przedostawać się do naszych organizmów, neutralizując wolne rodniki, które są główną przyczyną stanów zapalnych i starzenia się.
Aby aktywować ten punkt energetyczny i czerpać z niego korzyści, praktyka jest prosta. Najprostszą metodą jest chodzenie boso po trawie, piasku, ziemi, a nawet chodniku. Kluczem jest bezpośredni kontakt skóry podeszwy stopy z naturalną powierzchnią ziemi. Pierwszy kontakt może wywołać mrowienie lub lekkie kłucie, znak, że energia zaczyna płynąć. Dzięki regularnej praktyce odczucia stają się bardziej płynne, a połączenie głębsze. Zalecany czas trwania to co najmniej 20 minut dziennie, ale nawet kilka minut może przynieść zauważalną różnicę. To, czego do tej pory dowiedzieliśmy się o punkcie energetycznym na stopach, jest niesamowite. Jeśli ta informacja do Ciebie przemawia i chcesz zgłębić temat poprawy swojego uziemienia, koniecznie polub ten film i zasubskrybuj kanał. Twoje wsparcie pomoże nam dostarczać Ci więcej wartościowych treści. A teraz kontynuujmy zgłębianie praktycznych technik aktywacji tego punktu i odczuwania jego korzyści w naszym codziennym życiu. Zaczynajmy. Innym sposobem na aktywację tego punktu jest refleksologia i akupresura. Punkt nerkowy 1 znajduje się na podeszwie stopy, w zagłębieniu powstającym podczas zginania stopy, około 1/3 drogi od palców do pięty, dokładnie między drugą a trzecią kością śródstopia. Masując lub uciskając ten punkt, możemy pobudzić przepływ energii w podeszwie stopy i otworzyć portal do uziemienia. Nacisk powinien być zdecydowany, ale delikatny, a ruch okrężny może pomóc w uwolnieniu wszelkich blokad energetycznych. Ćwiczenie to można wykonywać w dowolnym czasie i miejscu, nawet w biurze podczas przerwy. Joga i tai chi również włączają aktywację tego punktu do swoich praktyk. W wielu pozycjach jogi na stojąco praktykujący są zachęcani do uziemienia stóp, poczucia połączenia z ziemią i umożliwienia przepływu energii. Powitanie słońca, jedna z najpopularniejszych sekwencji jogi, kończy się pozycją, w której stopy są mocno osadzone, niczym korzenie drzewa. W tai chi energia życiowa jest czerpana z ziemi przez stopy i rozprowadzana po całym ciele poprzez powolne, płynne ruchy. Te praktyki to nie tylko ćwiczenia fizyczne, to dyscypliny energetyczne, które dążą do zharmonizowania ciała z wszechświatem. Znaczenie tego punktu energetycznego jest szczególnie istotne w naszej epoce odłączenia. Mieszkamy w wysokich budynkach, podróżujemy samochodami i pociągami, a większość czasu spędzamy w pomieszczeniach, z dala od bezpośredniego kontaktu z ziemią. Jesteśmy otoczeni materiałami syntetycznymi i elektroniką, które izolują nas od naturalnej energii planety.
To odłączenie jest jedną z głównych przyczyn współczesnych chorób, takich jak chroniczne zmęczenie, bezsenność i lęk. Ignorując potrzebę uziemienia, ignorujemy fundamentalną część naszej natury. Jesteśmy istotami bioelektrycznymi, a nasze zdrowie zależy od utrzymania równowagi z otaczającym nas środowiskiem elektrycznym. Sekret punktu energetycznego na stopach polega na tym, że nie jest on tylko punktem, to zaproszenie, to wezwanie do powrotu do podstaw, do prostoty naszego istnienia. Zachęca nas do zatrzymania się, zdjęcia butów i poczucia ziemi pod stopami. Zachęca nas do uwolnienia się od stresu dnia codziennego i zanurzenia się w rozległym oceanie energii, który nas otacza. Zachęca nas do przypomnienia sobie, że jesteśmy częścią czegoś większego, ogniwem w łańcuchu życia. Zachęca nas do uzdrowienia siebie, a tym samym do przyczynienia się do uzdrowienia świata. Moc uziemienia w tym punkcie świadczy o inteligencji ludzkiego ciała. Nasze ciało wie, czego potrzebuje, nawet jeśli umysł nie. Kidney One przypomina nam, że zostaliśmy stworzeni do życia w harmonii z ziemią, że nasze zdrowie i dobre samopoczucie zależą od tej relacji. Szanując to połączenie, szanujemy własną naturę i otwieramy się na świat uzdrowienia i rozwoju. Sekret tkwi nie tylko w wiedzy, ale w praktyce, w sposobie życia, który przywraca nas do domu, do naszej istoty. W świecie, w którym obsesją jest szybkość i wydajność, praktyka uziemienia może wydawać się luksusem lub stratą czasu. W rzeczywistości jednak jest to inwestycja w nasze zdrowie i przyszłość. To akt buntu przeciwko tyranii stresu i technologii. To powrót do mądrości tak starej jak sama ludzkość. Stając na ziemi z intencją, poruszamy nie tylko nasze ciała, ale także nasze dusze, przywracając równowagę i harmonię na wszystkich poziomach naszego bytu. Kropka na stopie to most, który łączy nas z sercem planety. Zapomniany wymiar, duchowy aspekt uziemienia. Poza korzyściami fizycznymi i energetycznymi, uziemienie w tym punkcie na stopie ma głęboki wymiar duchowy, który jest często ignorowany. W wielu tradycjach energia płynie w dwóch kierunkach: z niebios, przez czakrę korony w głowie oraz z ziemi, przez stopy. Aby otrzymać boską energię, inspirację i intuicję ze wszechświata, musimy najpierw mocno zakorzenić się w rzeczywistości fizycznej. To jak drzewo. Jego gałęzie nie dosięgną nieba, jeśli korzenie nie będą mocno zakorzenione w ziemi. Uziemienie pozwala nam być czystym kanałem dla obu energii. Aktywując nerkę pierwszą, nie tylko się regenerujemy, ale także tworzymy solidny fundament, z którego nasza świadomość może bezpiecznie się wznieść. Regularne uziemianie jest niezbędne dla każdego, kto zajmuje się pracą energetyczną lub duchową. Bez odpowiedniego uziemienia energia przepływająca przez ciało może stać się niestabilna, powodując zawroty głowy, lęk lub uczucie unoszenia się. Dlatego wielu nauczycieli duchowych i uzdrowicieli podkreśla wagę uziemienia przed i po medytacji, uzdrawianiu energią lub pracy parapsychicznej. To akt odpowiedzialności, sposób na zapewnienie, że energia, którą mamy do czynienia, jest zrównoważona i bezpieczna. Uziemienie pomaga nam również urzeczywistnić nasze pragnienia w fizycznej rzeczywistości. Aby idea stała się działaniem, musi przejść od sfery eterycznej do namacalnej. Uziemienie tworzy kanał, przez który nasze intencje, marzenia i cele mogą płynąć z umysłu do świata fizycznego. Bez tego połączenia nasze idee mogą pozostać jedynie fantazjami, pozbawionymi energii potrzebnej do przekształcenia ich w coś namacalnego. Punkt na stopie jest zatem nie tylko bramą do uzdrowienia, ale także do świadomego tworzenia. Uziemienie uczy nas pokory. Przypomina nam, że nie jesteśmy odizolowanymi istotami, lecz nierozerwalnie związani z ziemią, z jej cyklami, porami roku i starożytną mądrością. Uczy nas szanować planetę, która dała nam życie i traktować ją z należnym jej szacunkiem. Dzięki uziemieniu nasza świadomość poszerza się, obejmując nie tylko nas samych, ale całe życie na Ziemi. Kropka na stopie to brama do tej ekologicznej świadomości. Przypomnienie, że nasze zdrowie jest nierozerwalnie związane ze zdrowiem planety. W coraz bardziej wirtualnym i odizolowanym świecie wołanie Ziemi staje się coraz głośniejsze. Szepcze do nas poprzez wiatr w drzewach, ciepło słońca na naszej skórze i chłód ziemi pod stopami. Sekret punktu energetycznego polega na tym, że nigdy nie był on tajemnicą. Zawsze tam był, czekając na nasze odkrycie. Wystarczy, że wsłuchamy się, zdejmiemy buty i zrobimy krok w głąb ziemi, a w tym prostym akcie znajdziemy drzwi do uzdrowienia, spokoju i głębszej więzi z wszechświatem i z samym sobą. Nerka. Jeden punkt to nie tylko punkt, to początek podróży, podróży powrotnej do domu. I tak dotarliśmy do końca naszej podróży do energetycznego punktu stóp. Mam nadzieję, że teraz posiadasz narzędzia i wiedzę, aby poprawić swoje uziemienie i poczuć się bardziej zrównoważonym w życiu codziennym. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić komentarza o tym, jak Ci pomógł. Polub go i udostępnij znajomym, którzy również mogą skorzystać. Zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów pełnych mądrości i pozytywnej energii. Do zobaczenia następnym razem.